Witam Państwa bardzo serdecznie na drugiej już części darmowego kursu języka angielskiego u Marka. <laughs> Kursy u Marka to niezła gratka. <laughs> To po angielsku się rymuje. To nie byłem w stanie po prostu po polsku tego tak powiedzieć. No i proszę Państwa, w pierwszej części, którą możecie zobaczyć tu, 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 albo tu, albo tu, albo tu, <laughs> w zależności gdzie to się zmontuje. W pierwszej części mówiliśmy o rzeczownikach policzalnych, niepoliczalnych, czyli countable i uncountable. I teraz punktem dalej jest określenie tych przyimków. I teraz zasadnicza kwestia. Czy używamy many, much, a lot of, few, czy tamten. Na przykład powiedzmy few, few. W sensie kilka, nie w sensie few, few, <laughs> nie, jak <laughs> few, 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 <laughs> to wróbelek elebelek, to sobie <laughs> może po fiu, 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 <laughs> czyli wróbelek elebelek to wymyślam to, elemele z parą. <laughs> To few, i stosujemy tylko wyłącznie do policzalnych, countable, bo nie można powiedzieć, że kilka morze. No, w zasadzie też do pojęć abstrakcyjnych nawet w języku polskim tego się nie używa. Kilka jest tylko wyłącznie tam kilka butów, kilka, nie wiem co tu jeszcze leży, ciał i kilka czegoś, to wyraźnie, że jest kilka. Many, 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 że tu many, za dużo, nie, że tu many, nie, że tu many, <laughs> jak na mój kursach, a nie, <laughs> nie, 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 tu many, że za dużo, za dużo, więc stosujemy tylko i wyłącznie do uncountable, niepoliczalnych rzeczowników. Takie podstawy, no, few, kilka, a lot of pieniędzy, to wiadomo, że to dużo, nie mówi się many, many, bo to ale jak gdyby nie o to chodzi, bo to pieniędzy jest zawsze alo, a, lo, lot of. W zasadzie no, to wszystko jest jasne, to można to sobie w tabelkę zrobić, to jak ktoś tutaj lubi, tu można sobie wpisać coś, tu też to się numeruje, Excel to sam drukuje i liczy. Jest takie powiedzenie w języku polskim, ciekawostka, człowiek człowiekowi wilkiem, czyli po angielsku Human, human, czy drugi człowiek human, wolf. To się skraca, tu jest people, P, O, P, L i wolf, liczba mnoga, wilki, wolves. Także jeżeli ktoś ma pretensje, i to mu powiedzcie, bo tak nie może być, żeby mnie ktoś obrażał mnie, doktora nauk. Precz z komuną!
Kursy u Marka są jakie są. Jeśli chcesz profesjonalistów, zgłoś się do Instytutu Lingwistyki.
Warto uczyć się języków, prawda? Dlatego teraz kliknij w link i podejmij nasze 7-dniowe bezpłatne wyzwanie językowe. Nauczy się na pewno dużo więcej niż ode mnie.